Witam! Japonia to kraj znany z wysokich technologii i oryginalnej kultury, która wykształciła się przez wiele lat. Zapraszam do oglądania. Tokio i pobliskie miasta tworzą największy zespół miejski na świecie z populacją ponad 40 milionów osób. W Japonii ryby czasem zjada się na surowo w formie sushi czy też cienkich plasterkach sashimi. W stolicy Japonii pracują popychacze dociskający pasażerów w podmiejskich pociągach. Każdego dnia ten rodzaj transportu wybiera 10 milionów osób. Główne wyspy Japonii są górzyste, z czego na wielu występują czynne wulkany. Na wyspie Honsiu Alpy japońskie oddzielają zachodni, chłodniejszy i śnieżny fragment wyspy od cieplejszego i deszczowego wschodu. Na tej wyspie znajduje się też najwyższy szczyt Japonii, Fudżi. Góra uznawana jest za świętą i jest celem pielgrzymów Shinto. Bonsai to miniaturowe drzewa hodowane w Japonii. Dorastają one do maksymalnie 60 cm wysokości, a to dzięki specyficznej pielęgnacji i przycinaniu korzeni. Shinkanseny to wizytówka japońskiego transportu. Te pociągi pociski mkną z prędkością ponad 240 km na godzinę po całej Japonii, a najmniejsze spóźnienia są niedopuszczalne. Małpą żyjącą w najzimniejszym klimacie jest makak japoński, którego stada zimą gromadzą się wokół gorących źródeł, gdzie chronią się przed zimnem i burzami śnieżnymi. Mieniak japoński to ciekawy gatunek motyla, którego samce posiadają opalizujące skrzydła z purpurowym połyskiem. No to tradycyjny teatr japoński. Aktorzy występują w kunsztownych strojach i maskach. Przedstawienia te nie zawierają scenografii. Aktorzy wykonują powolne ruchy, będące połączeniem sztuk walki i tańca. Japonia to kraj kwitnącej wiśni, a okres jej kwitnięcia, czyli sakura, to czas, gdy tłumy Japończyków i turystów organizuje pikniki i wypoczywa wśród narodowych drzew. Sake to napój alkoholowy produkowany ze sfermentowanego ryżu. Zawiera od 13 do 17% alkoholu. Sake przez Japończyków zwana jako Nihonshu wytwarzana jest od 2000 lat. Nagasaki, znana z ataku nuklearnego, to pierwsze miasto japońskie, które otwarło się na Europejczyków. W 1571 roku Portugalczycy zbudowali obok miasta sztuczną wyspę Dejima. Przez Nagasaki przechodziły europejskie towary eksportowane na cały kraj. Święty Ksawery nawrócił 100 tysięcy osób na chrześcijaństwo. Jednak mieszanie się mnichów do polityki poskutkowało zakazaniem wiary w Jezusa i izolacjonizmem trwającym do 1853. W tym czasie handel zagraniczny ograniczono do minimum z Chinami i Holandią. Kupcy z tych krajów mieszkali w specjalnych domach, pilnowani 24 godziny na dobę. W 1853 marynarka amerykańska wymusiła na szogunach otwarcie kraju dla Zachodu. W obawie przed podbojem kraju przez Holendrów, jak nazywa się tam Europejczyków, samuraje przywrócili cesarza, dając początek restauracji Meiji, kiedy Japonia stawała się potęgą.
Japonia to obecna potęga technologiczna. Toyota swoimi autami jak Corolla i Land Cruiser zmotoryzowały pół świata, a ekologiczny Mirai to pierwsze seryjne auto na wodór. Honda odpowiadająca za pierwsze kłady razem z Yamahą produkuje jedne z najlepszych motocykli. Sony z Philipsem opracowały pierwszą płytę CD, a Toshiba wprowadziła pamięć typu flash używaną w kartach pamięci, pendrive'ach czy dyskach SSD. To właśnie z Japonii pochodzą najstarsze ślady ceramiki sprzed 12,5 tysięcy lat przed naszą erą. Ajnowie to rdzenna ludność wyspy Hokkaido. Ich czołowym badaczem był polski etnograf Bronisław Piłsudski, który opracował słownik języka ajnuskiego i praktycznie ocalił ten lud od zapomnienia. Pod wodami wybrzeży Okinawy znajdują się monumenty Yonaguni. Tworzy je piramida, kolumna, 10-metrowa ściana i płaskie bloki skalne. Istnieje wiele teorii, także spiskowych, na temat Yonaguni, że są dziełem starożytnych cywilizacji lub po prostu natury. Kemari to tradycyjna gra piłkarska z Japonii. Polega na najdłuższym utrzymaniu piłki w powietrzu przez 8 graczy stojących w okręgu. W kemari nie ma zwycięzców i przegranych. Z Japonii pochodzi kilka gier logicznych i planszowych. Sudoku polega na wypełnianiu diagramów cyframi, które nie mogą się powtarzać w wierszu, kolumnie i danym bloku. Podobną grą jest Kakuro, czyli numeryczna krzyżówka. Gomoku to planszówka polegająca na układaniu łańcucha 5 kamieni danego koloru. Wielu Japończyków nie jest przywiązana tylko do jednej religii, a dla niejednego religijność ogranicza się tylko do praktyk zewnętrznych. Rdzenna religia Japonii to Shinto, łącząca politeizm z animizmem. Równie popularny jest buddyzm związany z wieloma świętami. Chrześcijan w Japonii mieszka 2 miliony, a jednym z nich był znany aktor Toshiro Mifune. Co ciekawe, nawet 70% małżeństw zawiera się w obrządku chrześcijańskim. Inne religie w tym kraju to islam, Ryukyuan, religia Ainów, konfucjonizm i taoizm. Głównym kulturowym towarem eksportowym Japonii są mangi i anime. Te pierwsze to komiksy, a drugie to animacje, niekoniecznie adresowane dla dzieci. Jednym z najpopularniejszych anime jest seria Dragon Ball, oferowana także w formie gier wideo. Wszystkiego nie byłem w stanie umieścić w tym filmie, ale mam nadzieję, że się udał. Zapraszam do pisania w komentarzach krajów. Do następnego odcinka.